Cloud MMA zawsze ma asa w rękawie. Panie i Panowie, to będzie najprawdopodobniej najgłośniejsza walka w historii Freak Fightów. Zestawienie tak szalone, że sam nie wiem, co mogę o nim powiedzieć i nie wiem, jak je zapowiedzieć. Już jutro będzie program, w którym spotkają się, ale zanim to nastąpi, przywitajcie je po raz pierwszy. Panie i Panowie, pierwszą zawodniczką będzie Margaret! Matikę! A! A jej rywalką w tym absolutnie Powalonym zestawieniu będzie. Nikola, Nikita, Alokin! Drogie panie, mam wrażenie, że to jest jakiś Matrix. Ale tak to się wydarzy. Mama Daniela Magikala będzie się tłukła z jego byłą dziewczyną. Gosiu, pani Gosiu, Margaret, no kobieta wielu imion, zobaczymy czy także wielu talentów w klatce. Powiedz, co sprawiło, że jesteś tutaj z nami, że będziesz się biła z Nikito. Ona bardzo dobrze wie. Nikita, pierwszy pojedynek z Moniką Laskowską, pokazałaś się tam z bardzo dobrej strony, nie udało się wygrać, ale ten pojedynek będzie chyba najbardziej osobistym w Twoim życiu. No i chciałem zapytać, jak się czujesz z tym, że będziesz miała szansę bić się z mamą Twojego byłego chłopaka? Szczerze czuję się zajebiście. Nie zależy mi na wygranej, nie zależy mi na przegranej. Po prostu załatwimy wszystko w oktagonie. Jak się klatka zamknie, to już przy dupa z Pani Małgosi nie będzie się chował pod jej kiecą. Panie i panowie, ja wiem, że wy przecieracie oczy ze zdumienia, czy to się dzieje, tak to się dzieje. Teraz zrobimy face to face, a jutro będzie program, bądźcie z nami o godzinie 20, a już w tym momencie face to face, Nikita kontra Gosia! Serdecznie brawa dla zawodniczek! I myślę, że prawa dla Klautera ma za taką walkę. A ty, jeśli chcesz być na bieżąco z informacjami, nowinkami, zostaw subskrypcję i łapkę w górę. Bawcie się dobrze!